Witajcie w mojej kuchni, w naszym apartamencie. Wow! Mamy dylemacik pomiędzy tymi. Tutaj wygląda jak profesorek. No i jeszcze są drugie.
Run.
Biegniemy nagrywać! Nagrywać! Co to? Lecimy do studia nagrywać, więc zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. Więc widzimy się za chwilę!
Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. No, no, no. She
Nagraliśmy właśnie za...
A oznaczysz mnie potem?
Nie! Lodu mój! Lodu mój!
Pogoda jest wyśmienita, więc warunki atmosferyczne e, pozwalają na e, cieszenie się życiem.
A co chłopaki oglądają przy śniadanku Bolka i Lolka? Jak tam? No muszę zjeść bułeczkę też, bo ciężko.
To będzie pasowało? Co?
Bardzo dobre kabanowski. Co oni tańczą?
Nie wiem, ta bajka mnie przeraża.
<laughs> Nie też.
Ona mnie przeraża, naprawdę. Nie psuj. Nie psuj. Co się dzieje? Dobra, weźcie ty, na nagrywajcie wy.
Ale zajebiście.
Siema, teraz idziemy na Sky Towera, zobaczyć widoczek na Wrocław.
A potem kup, kupić klapki.
A potem lecimy do centrum, do kupić klapki, bo nasz kumpel Carterr zapomniał wziąć z domu, chociaż każdemu przypominał, żeby wziąć.
Kupić klapki.
Idziemy na Sky Towera. A gdzie będzie Rembol na nas czekał?
A tu się filmiczek rendelu, renderuje zagubiony w internecie. Dobrze, dobrze, jedziemy, jedziemy, dobrze, dobrze. A tu co się robi? A tam się zgrywa nowy odcineczek z Jachem V R-ki. Też będzie bardzo fajny. Serdecznie, serdecznie po...
Kupiłem Red Bulla na odcinku, więc zapraszam.
Pobił, no do, dosłownie pobił mnie. Jak ja kocham wiatraki. Też kiedyś tak robiliście, że mówiliście do wiatraków? Ciekawe, czy to tak słychać na kamerze. Tak jak w, re, w realistyczności.
Tak, ja demonie słuchaj.
Ale zarobiście, każdy tak kiedyś robił. Moi kochani, poradnik e, autotuna na żywo. Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Umowy podpisane, filmiczek nagrany. W ogóle patrzcie, jestem teraz w studiu. Mamy tutaj green screen, czyli patrzcie. Patrzcie na ten bajer, uwaga! Jestem w kosmosie! Tak, nie?
Dobra, koniec tej zabawy, jesteśmy w studiu, ja wam teraz pokażę, jak to mniej więcej wygląda. To jest takie mini studio w Get Hero. E, oczywiście jest teraz nowe, robione, takie wielkie, ale to jeszcze nie mogę wam pokazać, bo nie jest skończone. Tutaj dosłownie, nie wiem, z cztery minutki temu z Jachem właśnie nagrywaliśmy V R-y. Tak to, tak to wygląda, na tym green screenie oczywiście. Dobra, mordeczki, bo pytacie pewnie, gdzie jest ekipa? Rembol, co ty robisz? Ja idę teraz dalej sobie pracować, bo pamiętajcie, robota w re, dokładnie tak. A ekipa jest teraz sobie w mieście, więc przenieśmy się do nich.
Dzień dobry, witam, cześć i czołem. Pachnącym, pachnącą kulą wystrzeloną na, na dnie morza.
A nie w tamtą stronę? Gdzie jest Sky Tower? W którą stronę? Sky Tower.
Nie wiem, które morze. Zaraz ujrzymy słońce, nie! Nie. Aaaa. Aaaa. Ludziki, zbliżamy się do naszego miejsca docelowego.
Sky Towera.
Jesteśmy mokrzy, jakbyśmy się wykąpali w jeziorze, ale to mniejsza.
Jest cholernie gorąco.
Ale to jest duże. Robi wrażenie, nie da się ukryć. Dobra, wyrzucili nas za nagrywanie materiału na YouTube. Dobra, tak naprawdę to źle weszliśmy <laughs> i musimy iść normalnym wejściem. Damianku, pokaż się, jak, jak ładnie przewodzisz. No, tam trzeba iść. Dobra, to idziemy wtedy tam. Dobra, jeszcze przy okazji zwiedzimy sobie galerię. I co? Kompozyt sprężynowo-piankowy. Mamy bileciki. Trochę ludzi tu wchodzi. Strzeliło mi w uszach, jak jechałem. Ja. Awaria lunety, a akurat chciałem skorzystać. Nie no, generalnie jest... Jak wysoko. Ja pierniczki lubię. Idziemy po stópkach. Raz, dwa, trzy. Dwójkę wrzucił. Dobra, powiedz jak było. Czekaj. Wow. Weź trochę przeodwróć tą lunetą.
Pokaż mi.
W lewo. Tam są szachy, ale za daleko są. Jest taka super pogoda. Grzało było czterdzieści pięć stopni. Szkoda gadać o pogodzie, kiedy masz przy sobie taki budynek i przechodzisz obok niego i on ma jakieś trzysta pięćdziesiąt cztery metry wysokości.
Eee. Centrum.
Minus trzysta pięćdziesiąt.
Centrum Południowe.
Masz galoty!
Kurwa, jak on
O kurde! Gdzie masz gacie?
<laughs> Gdzie ja mam gacie?
Nie, nie!
Tutaj!
Tak, ja z nim nigdzie, ja z nim nigdzie nie idę, nie?
A, a gdzie ty masz gacie?
Galoty!
Gdzie masz galoty?
Ja nie mam.
Nie masz gal...
Nie ma opcji.
Nie masz gaci na sobie? Jak ucieka! Idziemy na basen, moi kochani!
Galoty!
Chłopaki, chodźcie, bo za chwilę będzie deszcz padał! Carterr będzie pływał w moich galotach. Jak się z tym czujesz?
Gwiezdnie.
Gwiezdnie! Ty byś nasiusiał, on by nasiusiał. Lecimy! To przechodzi ludzkie pojęcie. Jest okej? Już? Już okej?
Dobra, wyłączam jeszcze raz. No tak, dobrze, najdi, dobrze. Tak, tak. Załóż.
Dawid poszedł zobaczyć, czy pada. Przed chwilą tak powiedział. A ta, a taka ulewa, że stoi, stoimy i, i, i czekamy, aż przestanie padać, bo chcemy.
Chyba nie pada. Chyba nie pada. Jak ja już nie mam okularów, to coś znaczy.
Bo Carterr bez okularów widzi deszcz, czyli musi naprawdę mocno padać. Czek, o, Dawid pada?
Wrócił cały mokry.
Pada?
Nie, nie pada.
Ajajaj, szkoda, że pada.
Wy, wyciągnął ręce.
Szkoda.
Pada.
Całe mokre.
Yeah.
Widać?
Dobra, moi kochani, jesteśmy po całym tripie dosłownie. Nie nagrywaliśmy nic po tym, jak byliśmy na basenie, bo byliśmy zmęczeni, musieliśmy sobie odpocząć i tak dalej. Padało, padało, bardzo, bardzo padało. Chcieliśmy wam coś nagrać.
Były burze.
Były burze, dokładnie.
Mi się nie podobało.
Błyskawice też.
Błyskawice, co było? Błyskawice, burze, burze,
Burze.
Też.
deszcze, deszcze i co tam jeszcze było?
Kwiaty.
Huragan.
Huragan!
Kwiaty.
Wiatr!
Tulipany.
No więc tripek udany, mam nadzieję, że będzie takich więcej z ekipką. Obserwujcie kanał, bo będą też, teraz będzie masa filmów dosłownie. My wsiadamy za chwilę do pociągu, jeszcze trochę musimy poczekać, a wy tam się trzymajcie. Co, co, co mają zostać, najdi?
Łapeczka.
Łapeczka, kartę, subeczka i magiczny dzwoneczek, tak, a Dawid?
Subeczka.
I obejrzyjcie film do końca.
I obejrzyjcie film do końca, bo na, na samym końcu. <laughs> To jest mistrz, to jest mistrz, nie?